Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serwera Tortuga. W tym odcinku jeszcze trochę otwierania jajek. To właściwie miał być już film, w którym miałem podsumować cały event, aczkolwiek uznałem, że no jest to na razie jeszcze bez sensu, bo jeszcze nadrobię trochę tych jajek pewnie, może parę sztuk, może paręnaście. W każdym bądź razie dopiero jutro wrzucę wam podsumowanie całego dropu. Aktualnie został mi jeszcze jeden film do mm, wypisania dropu. No i powiem wam, że siedziałem chyba z trzy godziny nad tym spisywaniem tego wszystkiego, co dropło. Oczywiście z przerwami, bo wiadomo, tego się nie chce cały czas robić, bo to trzeba mm, każde otwarte jajko po prostu spisać i tak w koło, a tych jajek otworzyłem naprawdę dużo i to jest naprawdę takie czasochłonne. Aczkolwiek powiedzmy, że w dziewięćdziesięciu pięciu procentach już to mam gotowe, także jutro wam zrobię podsumowanie, powiem jakie były plusy, minusy tego eventu i tak dalej. No a teraz co? Wracamy do otwierania jajek. No generalnie powiem wam tak, że całą kasę wydałem, jaką miałem. Ciężko ją teraz w sumie odrobić, ale coś tam będę próbował robić. Może się dzisiaj na całą noc wybiorę na Metiny, liczę, że dropnie coś po prostu i że się odkuję. No bo mi tak naprawdę, żeby się wybić znowu, wystarczy jakieś trzy miliony, cztery i później mam, że tak powiem, szczęście. Ale co chciałem powiedzieć w tym odcinku? Dosyć ważną sprawę, no bo mm, dziwi mnie to trochę. Jest taka gildia, mam nagrane osoby z tej gildii, za chwilę je zobaczycie. Niestety zapomniałem nazwy, dlatego zaraz dopiero będziecie wiedzieć, jak się nazywa ta gildia, która generalnie interesuje się tym, co nagrywam i która ma do mnie duże pretensje o to, że, że na filmie, na wizji tak jakby, kupiłem od jakiegoś gracza w sklepiku tanio smocze monety. To pamiętacie, wtedy co tak marnowałem pieniądze. No i ta gildia teraz, w ogóle to są jakieś dzieci ne- Neostrady prawdopodobnie, bo jak sto- stałem sobie na przykład wczoraj w mieście, no to mi zaczęli wołać, że mnie zabiją i jakieś takie pierdoły. Oczywiście wiecie, no całkowicie mam to w czterech literach, aczkolwiek zastanawiam się, skąd takie głupie zachowanie, no bo to raczej nie jest mądre, co oni robią.
Zaraz ich zobaczycie w sumie, więc y, będziecie widzieć po prostu, co to są za gracze, jakie mają niki. No ale jak widzicie, można komuś zaleźć za skórę tym, że kupi się coś od kogoś ze sklepiku, także to jest już szok. I jeszcze tam mia-, mają do mnie pretensje o ebonitowe kolczyki, aczkolwiek to akurat jestem świadom tego, co narobiłem. No i widzicie, tutaj jest gildia Mor-, Moria i tu mamy Chore Jazdy i Pejdaloan. To są dwaj gracze, gracze, którzy pisali właśnie, czy mają mnie zabić, pisali, że jestem nobem i takie pierdoły. Ym, Generalnie tam jeszcze wam wrzucę w międzyczasie screenshota, o ile go znajdę, z rozmowy z jednym z tych graczy, to zobaczycie też, e, co tam pisali. No widzicie, no dzieci Neo po prostu. No ale co zrobić? Nic nie zrobię, nie? Także serdecznie nie pozdrawiam. No i tutaj za ostatni ka-, za ostatni hajs już myślałem, żeby kupić, e, małże, no bo chciałem dropnąć jedną białą perłę, która zwróciłaby mi, e, dwa razy otwieranie właściwie. Ale niestety, że tak powiem, coś nie pykło. No i jestem bez kasy, ale to jest dopiero, to jest tylko chwilowy moment. Oczywiście jutro się kończy event i ja się postaram już zacząć normalnie expić, tak jak wam obiecywałem. No i tutaj jeszcze pozdrawiam gracza Dziecko M S, e, które po prostu, który, e, pomógł mi trochę, tam dał parę przedmiotów, zawsze mi się to przyda i będę się odkuwał. W tym filmie to by było na tyle, dzięki bardzo za obejrzenie i na razie.